A więc to jest dalej Rebel Incorporated, to jest już czwarta, w sumie tak naprawdę ostatnia planowana dla was tutaj odskocznia od tego, co tam się dzieje aktualnie. Ah, Hoover Dam, tak jest, idziemy do nowe, nowego Vegas, Fallout, wszystko tego, zobaczmy, co się będzie dziać, nie mam pojęcia, ale wygląda dość groźnie. Standardowy build polski, jeśli o to chodzi, weźmy na brutalku i sprawdźmy. Suchar na dziś będzie brzmiał bolesne ostrze, no i fajnie. Sześć osób chętnych na ogłoszenie do, do turnieju, o proszę. Nie jestem fajny Twitch, chodzi mi jedynie o zwiększenie aktywnych widzów na tym pytaniu. Znaczy w tym pytaniu. No, no to po kolei, po kolei wszystko tego. Plus jeszcze właśnie, Michale, zauważ, że jakby <laughs> moje życie nie kończy się na kochu. O tak, prędzej czy później chciałbym od niego odskoczyć, nie? To nie jest tak właśnie, że ja wiecznie będę komentować gry z kocha, bo jest ile więcej, miliony, miliony wspaniałych gier, które chciałbym ograć, zwłaszcza z wami, z czatem, zobaczyć, jakby to wyszło. Dobra, tu sztab, no właśnie. Rodzi Bastion jeszcze. Witamy, tak, na wiadomo ten, N C R, super, super. No i musimy stworzyć nasz domek. No ja lubię ogólnie go w tym miejscu robić. I zobaczmy, o Chryste Panie, co tu jest? Co się wygląda na to, że postarali? Oh. Poboczne zadanie. Remeny Caves, no dużo jaskiń. No, największa nasza brama, czy ta brama, Boże, tama, Hoover Dam, no właśnie jest naszą największą energię daje, więc nie możemy jej stracić. Co mają za to nasi frajerzy źli? Casinos. No, są kasyna, więc one tutaj zwiększają y, korupcję, pewnie można je zniszczyć. O, wielki Khan, y, czy tam wielki Khanowie wspierają właśnie różnymi chemią y, przeciwników naszych, więc są super. O, Brotherhood, jeszcze Bractwo Stali, super. Mhm, niby tam mieliśmy jakiś tam sojusz z nimi, ale coraz jest gorzej. I jeszcze wysoka korupcja, N C R, no właśnie, z wysokiego levelu korupcji. N C R, pamiętajcie, tylko Legion Cezara, Legion, Le... <laughs> Jakbym grał też pewnie kiedyś ogram z wami na streamie tego Fallouta New Vegas, to też na pewno dołączę do Legionu. <laughs> I będą jajca. Dobra, i co mamy nasze taktyki? No tak, demokracja, zarąbiście. Yy, I ci wyznawcy apokalipsy. Mm, no, pomagają nam coś tutaj z tym. O, a proszę, czyżby nie zmienił inicjatyw? Nie, nie gadajcie. Tak tutaj się postarał i nie dał inicjatywy, ludzie. Dajcie spokój.
Kurde, szczerze wam powiem, trochę chyba się boję tego. Strasznie dużo jest fortów, a to oznacza, że raczej będzie ciężko. Uuu, co to jest? Coś nowego dodał jednak. Broń tamę za wszelką cenę, jeśli pani będzie dodatkowy czas. No, jak tama upadnie, to obawiam się, że to będzie definitywny koniec. Tymczasem, co to jest? A, zniszczymy kasyna, można zamknąć, ale zdenerwuje to lokalsów, ale korupcja się bardzo zmniejszy. No, można o tym pomyśleć. Na pewno, ale na razie strasznie inflacja duża tutaj skacze. Napraw tamę, no trzeba będzie naprawić tamę. Boże święty. To będzie coś, czuję, grube. Dajmy sobie tak może. No i korupcja, no właśnie, jest wysoka, ale... Kim ja w ogóle gram? Aha, podstawowym lumpem. Okej, a regionowych jeszcze pierdół nie ma. Dajmy ten młoteczek. Niech tu się dzieje. Tutaj widzę fajnie dużo fortów powstało, N C R, ale obawiam się, tu jeszcze ambasadę mamy jakąś. Nie możemy jej stracić na pewno. Tutaj też jest ambasada. O. Są pieniądze, to jest fajne, ale trzeba uważać, wiadomo, na korupcję. Znaczy na tą, no w sumie na korupcję. <laughs> I na inflację. Słyszałeś może o gierce Rattenreich? O, Rattenreich, no, no, coś słyszałem, nie? Tam się szczurami, tam jakąś flagę się przesuwało i chyba szczury atakowały, nie? Ale nie tego, jakby nie ogarniałem jej bardziej, ale, ale kocha z, no, z jednocześnie w stylistyce Iron Harvest. Coś, coś słyszałem, co, a nie, a nie, to jeszcze o czymś innym myślę. Rattenreich, Rattenreich, też było, no, no, coś było z Kochem, wojna i były szczury, no, no, coś było. A ja pamiętam jeszcze inną grę, ale nie pamiętam, jak się nazywa. Bardziej pikselową, że się przemieszczało flagę i tam szczury nawalały. Ale no, coś było, coś było, Rattenreich. Kto wie, może kiedyś też się pojawi. No, ja jestem godny tego, skory stresować wszystko, o ile to nie jest grą sportową lub jakąś tam, kurde, wyścigówką, bo to jest po prostu dwie rzeczy, których nie lubię. Jeśli cała gra się na tym skupia. Ale cała reszta jak najbardziej leży w moim kręgu zainteresowań. Nawet na przykład te całe yy, przetrwańkę, gra, gry przetrwanka, jakieś tam symulatory przetrwania, których nie lubię. No ale jednak gra, mogę się nią zainteresować, że tak powiem. Jeśli trzeba. Kurde, duża, duża ta korupcja. O, co to jest? Aha, można rozprawić się z khanami. Tu jeszcze jakieś nowe te... <laughs> Można dać te zbroje, power armory. I wtedy wygramy wojnę. O Jezu, ale strasznie dużo to kosztuje. Albo bronie z tego jakiegoś tam przemytnika i tak dalej. Ciekawe. Ten gość tak jakby trochę dał, ale trochę nie dał. Jakie są problemy? Woda. No właśnie, więc wodę na razie można dać. Tutaj góry, bardzo dobrze, to mnie nie interesuje. W górach możecie sobie być. To nie jest żaden, żaden problem. Wiecie co, nawet... Aha, nie mam dronków.
No to czy stawiać już teraz? Myślę, że jeszcze raz bym spróbował obniżyć korupcję i nawet rozpoczął już właśnie budowę tamy. No wiadomo, tutaj zajęli, zajęli, więc dajmy już może tutaj przemieśćmy gościa. Widzicie, teraz konwoje oczywiście nadjeżdżają, żeby naprawić tamę. Tutaj się, to jest bardzo niedobrze, bo konwój z góry jak będzie jechał, to będzie przejeżdżał przez tą tą. Bardzo, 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 ale to bardzo niedobrze. To jest bardzo fajne ulepszenie za to. Dodatkowe wyzwanie broń ze... Mam tę gierkę, o której myślisz Tooth and Tail. O właśnie, o właśnie, nie skończyłem całej i raczej nie skończę, gdyż jest dość nudna. Ale stylistyka, o proszę, o proszę. No właśnie, pierwsza wojna światowa, no coś mi się kojarzyło. Coś takiego mi się kojarzyło, ale bardziej nie ogarniałem. Ale to Reich, Rat, Reich, czy coś takiego też coś, coś mi się tam kojarzy. O, drogi, drogi na pewno trzeba będzie rozbudować. Myślę, że kolejnego żula będzie żul potrzebny na górę, ale tutaj to jest tak chamskie, to jest tak chamskie, ale tak w mordę chamskie tutaj, patrzcie ile tego, tego, żeby tam dojechać. Bo wiecie co, bo oni tu będą konwoje, tędy będą przejeżdżać, ja muszę teraz co, tam stać? No jeszcze za... O, jeszcze jedzie tam konwój, nie? Ja pierdolę, muszę ulepszyć pancerne konwoje, właśnie to jest to. Opancerzony konwój. Tymczasem problem z wodą jeszcze trochę jest, ale to już nie będzie. Trzeba będzie lecieć tam. Tutaj polecieli. No, te dwie jednostki muszą... Jezu, i to jest właśnie... Ach, to jest, to jest to, o czym mówiłem. Niestety, moim zdaniem, e, najbardziej niezbalansowane właśnie te tryby, czy jakby to nawet nazwać, e, rozgrywki e, z tą tamą, to jest to właśnie, że oni mogą się rozdzielić na kilka grupek. Jak jest ten, ten cały konwój i tak dalej. To jest strasznie, strasznie głupie moim zdaniem. Że atakujecie albo tu, albo tu, nie? A nie, że tu, tu i tu, nie? W trzech miejscach naraz. To już troszeczkę moim zdaniem lekka przesada, nie? Dobra, dajcie tego i na pewno trzeba będzie jeszcze raz to. Budować garnizony i to, bo to daje nam bardzo dużo supportu, czyli zatrudniamy lokalsów do tej tamy, nie? Żeby tam pracowali. Ulepsz konwoje na pancerz, tak jest, Nariko, już się ulepszyłem. Grunt, żeby wiadomo, na razie tamy nie chcemy odbudować, tamę chcemy po prostu utrzymać, żeby ona sobie żyła. Jezu, oni zaraz się rzucą, zaraz się rzucą, no i rzucili się, ja pierdolę. No właśnie, teraz może na tego. Zobaczmy, czy tama wytrzyma do przyjazdu kolejnych główien, zwłaszcza, że tego. Bo można po prostu, że strajki na siedem miesięcy, osiem złotych zapłacić albo zagrozić im, kurde. Mamy siedemnaście, czyli powinna wytrzymać. Na razie się wstrzymają konwoje w takim razie. Potrzebujemy kasy. Dodatkowe broń tamę za wszelką cenę, jeśli upadnie. No, już ci mówiłem, Nariko, że jeśli tama upadnie, to po prostu będzie, spodziewam się, że koniec gry. I tyle. I nic tu nie wymyślimy, bo ona zaleje cały region i tyle będzie z tego.
No i o, konwój chociaż jeden się przedostał. Widzicie? I widzicie, i o tym mówię, że oni idą jak porąbani, no i się rozdzielili na dwa. No jak takie coś tolerować? Trzy! Co? No i to jest bez sensu moim zdaniem na takich mapach, nie? Ja musiałbym kupić tego, o właśnie. Lokalną milicję, żeby ich tam cisnęli. Muszę kolejnego gościa kupić. Tego gdzieś tutaj przemieścić do dupy, no. O Jezu, jeszcze tak. Jeszcze mi dajcie te, te motywy. Motywy, motywniki. O Jezu, no i widzicie, atakują i tu, i tu jednocześnie. No jak to? Tak, dokąd on idzie? To jest tak niezbalansowane, to jest tak głupie. <laughs> Jak? Dokąd? Dlaczego? Za co? No, trzeba, trzeba teraz wszystko wydać na korupcję tak naprawdę. No i teraz tutaj jadą, to może chociaż tutaj się uda ich ochronić. No tędy przejechali, nie? Boże, jakie to jest irytujące, jak to nawet nie zdajecie sprawy. Chyba to trzeba będzie właśnie wykupić. Zamykamy kasyna, korupcję obniżamy na maksa, troszeczkę supportu stracimy, ale no nie ma, nie ma wyjścia po prostu, nie? No to, to nie wyjdzie. Tutaj znowu się już zasadzili. No i kurde, miały być te pancerne konwoje, jest gówno, nie pancerne konwoje. A to są po prostu rozwinięte konwoje. No, kiedy są atakowane, to otrzymują mniej gówna. No super. Gówno, że tak powiem. A jeszcze tutaj się rzuca trzoda, nie? Tutaj pewnie ten ich nie pokona, bo po co? Ile tej tamy mamy? osiemnaście procent, to znowu możemy przetrzymać, nie potrzebujemy konwojów. Dobra, trzeba szkolić dodatkowe wojsko po prostu, trzeba ich ścisnąć tego, nie? Militarnie. Tutaj ciągle oni są tam zamknięci, to nie jest aż taki problem, chociaż nie ukrywam, że moglibyśmy spróbować ich pocisnąć, ale do tego potrzebuję na pewno naloty. O, udało się nawet tego. Jezu, i jeden gościu gdzieś tutaj przylazł. Czy myślisz, że era R T S-ów i szeroko zrozumianych strategii ostatecznie upadnie? Jedyne będą wydawane indyki, patrząc na koła trzy, obstawiam, że nie zrobią na tym wiele i gra się po prostu nie przyjmie. Kurde, ciężko powiedzieć. Eee, teraz renesans przeżywają jakieś, kurde, ten... Na przykład Cult of the Lamb, jakieś takie, kurde, gierki właśnie mniejsze, ale R T S-y myślę nigdy nie wymrą aż tak, żeby naprawdę ich nie było, nie? Myślę, że one są nieśmiertelne. Ale no na pewno ich świetność raczej już jest za nami, nie? A CoH trzy, no nie wiem, CoH trzy osobiście uważam za bardzo pozytywnie, że tak powiem, jak on wygląda, nie? O, wreszcie tutaj zaczęli coś działać. Czemu ja nie mam tych nalotów? Aha, bo tak, bo to przecież tego. Jeśli naprawisz tamę, dostaniesz dodatkowy czas. O, i wygranie dostaniesz jedną minutę. No, na tamę, tamę postaram się naprawić, ale no...
Rzecz w tym, że po prostu jest na razie trochę ciężko, ale nie będę miał nalotu, bo przecież to jest wiadomo. Wymyślili sobie, kurde, uniwersum i super. Dobra. Konwój i tak mam nadzieję, że przyjedzie z dołu. trzydzieści osiem aż zanim on tu dojdzie. Boże. No muszę wykupić dodatkowego tego, ale myślę, że to może się opłacić. Spróbuję więc zrobić tak. Są jakieś problemy? Niby to i mogę to zrobić, plus też drogi. Sprawdźmy sobie drogi, jak wyglądają. Sporo tych autostrad, ale autostrady nie są aż tak potrzebne, bo góra mnie bardziej interesuje. Właśnie, tu są drogi takie, że tak powiem, chujumuju. Dobra, i teraz tak, wy wchodzicie tutaj, wy zabezpieczacie to, no a was oczywiście trzeba przedłużyć. Dodatkowo był wydawany nowy motyw, mianowicie nowa arena, lecz on jest w fazie bety czy pre-alphy. Wcześniej można było ją kupić, teraz już nie. Mhm. Hmm. No, no, może nie jest jakaś właśnie era R T S-ów, ale zdecydowanie myślę, że, że R T S-y nigdy nie upadną jakoś tam dotkliwie super bardzo. Tutaj szybko, o właśnie, związał ich walką i może uda się ich zmasakrować. Dawaj tego, dawaj to. Tutaj ich przeteguj. Tutaj jakby się udało wreszcie ich zniszczyć. Co się dzieje? No nie udało się tego dyplomatycznie. Threaten trzeba oczywiście zagrozić, a tutaj nie mogą sobie poradzić, czyli trzeba coś ulepszyć. Co to jest tak naprawdę? No i to jest też teraz moje pytanie tak naprawdę, czyli co to daje? Power Armory, co daje i tym, i tym? Czy komu to daje? Bo to takie w sumie daje, że po prostu ulepszonko, nie? No to fajnie, że ulepszonko, ale co, komu to da? Zielonym, żółtym, niebieskim? Skąd ja mam to wiedzieć? To jest takie trochę moim zdaniem bez sensu. Powiem tyle, ja też... No zobaczymy, Enrique, jak to będzie w tym, tym, w tym koopie. <laughs> Czy uda ci się coś tam ogarnąć. Patrzcie na górę, co tam się odwala. A tutaj dalej nie możemy ich pokonać. To, jest, to są jakieś jaja. Ile to kosztuje? trzydzieści jeden. Ale o, wreszcie, wreszcie coś udało się. O, właśnie, udało się. A wy jedziecie tutaj. Kupcie, kupcie. O, co jest? Można z Bractwem Stali coś pewnie potegować. Ciekawe, jak się sprzeda e, Dark Tide. Może wtedy zrobimy jakiś porządny R T S w klimacie Warhammera. No właśnie, no właśnie, te, te Warhammery w ogóle też właśnie. Wydaje mi się, że Warhammery, że ogólnie tam Dawn of War, Warhammery, te wszystkie te, te przeżywają też jakiś taki renesans pseudo. Co to jest właśnie w ogóle? Aha, można z enklawę albo co?
Jest ukryta ten, można zająć ten zapasy, no ta. A tutaj? Można za drożej, no właśnie, ale nie, nie stracilibyśmy poparcia. I tak, poparcie nie jest najgorsze. A tutaj mamy T T w końcu policję, no właśnie, policja ich powinna wystrzelać. O właśnie, tu rozwaleni. Dawajcie, tutaj jeszcze, tutaj, o, co jest w ogóle, co oni tu mają? Opium Lab, wow. Mają laboratorium opium. Zwiększmy sobie też liczbę konwojów, żeby wreszcie naprawić tą cholerną tamę. O, i wreszcie coś tutaj się udało zdziałać. Tutaj ich nie wypędzę zbytnio, ale mógłbym spróbować ich przesunąć tutaj. Co się dzieje tymczasem? Eee, chcą zatrzymać dostawy przez to, że się boją oczywiście. No, dlatego tego. Właśnie tak ostatnio w sumie nawet coraz bardziej ci powiem, Michał, że ci cisnęło mnie na jakiś Dawn of War, więc nie wiem, czy też w jakiejś niedalekiej przyszłości nie pojawi się kampania na przykład z Dawn of War jeden, nie? Bo nigdy jej nie przechodziłem, a z wami to myślę, że byłoby coś. Coś fajnego. O, tutaj bardzo dobrze, garnizonik. Co tam w ogóle można ulepszyć w tym garnizoniku? Takie rzeczy? No nie, my musimy siłę zwiększyć. Co tu się dzieje na litość boską? Tutaj tego. sto procent, że odmówią. No to kiwam w oko. Eee, tutaj też widzę, że nie dajecie sobie rady. Jezu, patrzcie na te, te wszystkie. <laughs> Wszyscy walczą tak naprawdę. Ciężko jest, ciężko jest. No dlatego myślę, że trzeba się skupić. No Khanowie tam niby zapewniają gówno, ale to nas nie obchodzi aż tak. Drogi można byłoby w teorii też jeszcze lepsze zrobić. No i myślę, że można. Za dziewięć złotych tylko to ulepszymy całą infrastrukturę na górze. Te konwoje właśnie są osłaniane teraz przez naszych. Dół jest praktycznie cały zabezpieczony, nie mają skąd wypaść. Ewentualnie tutaj mogliby wyskoczyć jakoś. Właśnie przedłużanie reputacji już trochę nas tutaj kosztuje niestety. Ale jeszcze raz myślę, że można chociaż tych przedłużyć, nie? Tutaj wyskoczyli, no ludzie, da. Przestań, przestań. Dobra, teraz tak, ty wysyłamy szybko do domku, wy tu od razu. Was gdzieś tu. Walka w jaskiniach na pewno. No i trzeba zbierać dwadzieścia sześć złotych. No i tutaj się oczywiście rzucili. Żeby ten tylko tam zdążył, żeby nie było jaj jakieś. W mieście zaatakowali. Ile to kosztuje na litość boską?
A, dajcie te samochodziki. No, Opium Lab zostało zniszczone, więc to tak naprawdę jest trochę bez sensu, ale okej. Dobra, co się dzieje? O, już nie będą mogli się sprzeciwić. Tutaj dyplomatycznie. Co tam ten? Warhammer był, jest i będzie na topie jednym, to, że dają licencję każdemu, mówią. <laughs> No, no, to też jest, to mnie też rozwala, że oni dają licencję byle tam komu i, i później powstają jakieś tam totalne kupsztale. <laughs> No, no, to jest mocne. O Jezu, N C R tego, projekt czystości. Wykupmy sobie jakąś super uber wodę. Tu jaskinia została zamknięta, zamknięta. Więc możemy tak naprawdę, myślę, na tutaj ich wytępić, ewentualnie tutaj byśmy sobie ich zostawili. O Jezu, o matko, przeszedł jakimś cudem tutaj na tą tamę, tak? Czy nie? Czy tu przeszedł? Dajmy na wszelki wypadek tego gościa tutaj. O właśnie, jednak tutaj był, patrzcie, sukinsyna. Zwiększymy im wypłatkę. Dwie minuty do resetu. Jasne. Musiałbym być chory na Rico chyba, żeby to zresetować. No to głęboko, głęboko tego. Dobra, no tych oczywiście już trzeba wysyłać do domu. Szkolmy od razu kolejnych ludzików i właśnie dajmy ich jakieś tu pierdoły. Jeśli o to chodzi. Jezu, dokąd on idzie? Jak? Jak? O, co to jest? Aha, że giną materiały różne, to też jest fajne, na lewo opychają, czy coś w tym stylu. Możemy dochodzenie przeprowadzić, zamówić dodatkowe materiały po prostu, albo zignorować. No to my oczywiście dochodzenie robimy, żeby rozwiązać ten problem, o co tam biega. Już tylko w tym miejscu są, o, tutaj wyskoczyli chamy, no ale nie mamy ich na razie jak zbombić. Tutaj powoli się dopiero rozwijają. No, oni są upierdliwi. To jest wnerwiające, ale to tylko na tej mapie. Moim zdaniem powinno być to tak zrobione, że nie mogą sobie przejść tych chuje, przynajmniej nazwijmy to po imieniu, po prostu przez zabezpieczony teren, nie? Zwłaszcza kiedy mamy tu policję, o, na maksa rozwinę nawet policaj. To jest naprawdę, to już jest po prostu przesada. No i dokąd on uciekł? Tutaj, przeszedł przez to tak. E, to jest właśnie, to jest troszeczkę upośledzone. Tama przynajmniej zaraz się naprawi, to chociaż tyle. No i tu gdzieś wyskakują. Dobra, ty będziesz bronić tego, ty idź tutaj w takim razie. Tu wreszcie zrobią coś, co lat budują ten shit. No, obóz chociaż się rozwalił. Co tutaj? Limited... A, no, no, dajemy uchodźcom land, już też te... <laughs> Wszystkie te gówna się powtarzają. Pomysłu nie mają. Ludzik. Na litość boską, zabezpieczcie mi tą górę.
O, co to jest? Help from the followers, tak, będą wyznawcy nam pomagali, ludności cywilnej. Czy wszystko, wszystko, byle tylko... No, czemu mieliby odmówić? Przecież oni są gównem. Praktycznie nie mają tutaj żadnych sił. No tutaj coś wyskoczy, coś tam piernie. Tego bekę mam z was. Co to jest? O właśnie. Znaleziono tych, tych dostawców, którzy byli odpowiedzialni. Yy, tych ludzików, co tutaj dostarczali, kradli materiały po prostu. Make a deal, implement tego albo zaaresztować im. No właśnie, więc damy po prostu, że zwiększymy bezpieczeństwo, żeby już nigdy czegoś, coś takiego się nie powtórzyło. Co tam? Za to <laughs> ta, ta. Kara, będzie bić. Mm, no, można nawet to właśnie, jakieś szczepionki, coś co bardzo szybko można wytoczyć. To nie trzeba sto lat tutaj czekać. O Jezu, ci jeszcze chcą odejść. Patrzcie, jak to zapierdziela. Dobra, wracajcie do domu. Wracajcie do domów, <laughs> jak z tego Hearthstone'a. Można nawet tego, autostrada, już autostrady są najlepsze właśnie, ta elektryczność, tu coś można rozwinąć. Patrzcie, ile młoteczków się wszędzie robi, wszędzie szczepiony, wszędzie medykamenty. O Jezu, tutaj wyskoczyli, czyli obóz mają na górze pewnie. Patrzcie, jak tama się buduje. Plus sześć. Oni mają przeprosić za wszystko. O, coś tam się pokłócili. Och, och, och. Żeby im dupa nie pękła. Jak ja się zdenerwuję, to będą mieli. O, jeszcze lepsze brońki. Tutaj jeden ludzik rozwala nam konwoje. Niesamowite. Jak do tego doszło? Nie wiem. Chcę tylko pieniążki. Dzięki. Thank you very much. I trzeba ich stąd wypędzić. Tu mają obóz, już widzę. No, ale to ściśniemy ich w taki sposób. Jest odbudowa tam. Jezu, jeden, jedną cegłę muszą dowieść. Na litość boską. A tu jeszcze jeden gościu jakiś zaatakował. Jest taki, taki fail. No, rozwalony. Ostatnie regiony dosłownie już są. Tama wreszcie zostanie zbudowana. Zobaczmy tak naprawdę, co my tu jeszcze możemy zrobić. Power Armory. Jo! Vertibirdy. Jezu, jak oni piono wzloty, czy jak to się nazywały? Będziemy mieć naloty, nie gadajcie. I, o, data, o jest, tama została ukończona. I teraz mamy duży boost do wszystkiego, już nie ma konwoi, które by nas denerwowały. No i to chyba kara za to, że się coś... Kara na stryczek. <laughs> O, <laughs> widzieliście? To był drugi rodzaj zwycięstwa. Jeśli ktoś nie wie, to właśnie można albo ustabilizować cały region, tak jak się teraz stało, albo podpisać z nimi właśnie pakt yy, tego, umowę, nie? Dyplomatyczną. No i tak się udało. Nawet spoko. W sumie takie no, troszeczkę za mało było tych inicjatyw i tak dalej, żeby to miało większy sens. Ale moim zdaniem choćby za to, że właśnie mechanika tutaj tamy została użyta, chociaż trochę, nie, dawno jej nie widzieliśmy, to jak najbardziej good. Fajne. Tyle. Dziękuję wam za uwagę, widzowie, i zachęcam oczywiście do subskrybowania, lajkowania i jakichś tam dzwoneczków, innych pierdoleczków, jeśli wam się podobało. Tyle. Do następnego i hej!